Cześć! Dzisiaj mam dla Was bitwę Babci Gieni dziewięćdziesiąt cztery, mapa Overlord, e, czołg I S trzy. Ale co się dzieje? No, jakaś powszechna, nie wiem, mm, powszechna, e, <laughs> jakaś deaktywacja. Zobaczcie, ile czołgów nieaktywnych. E, nie wiem, czy to zawieszenie jakieś. Ping osiemset, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. No, niezły początek. Otwarcie idealne. Teraz, e, wszystko się ruszyło. E, powtórka z patcha dziewięć dziewięć. E, ściągnąłem specjalnie klienta, mm, w tym celu, żeby tą powtórkę nagrać. Już, e, także nie będzie żadnych tutaj modów, e, używanych przeze mnie. Goły klient i zobaczymy, co tutaj babcia Gienia sobie poradzi. Pokażę może babcia Gienia jak, wnukom jak się gra. Rozpoczęcie, że tak powiem, no tutaj standardowe jak dla czołgu ciężkiego, przynajmniej ja tak podobnie jeżdżę. Albo tutaj górą, e, albo dołem. Jest jedna artyleria w drużynie przeciwnej, więc, e, troszeczkę trzeba uważać. Ale tutaj mamy F C M A, no a raczej to mamy tutaj, e, już, e, dużo mniej F C M A niż wcześniej. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, e, próbował zaskoczyć, e, babcię, ale babcia wiadomo, babcia się nie daje, babcia gra na wieżę w tej chwili, babcia wypatruje tego I S U sto pięćdziesiąt dwa, no tak, e, takie podchody do I S U wiemy, że potrafią się skończyć, e, bardzo źle. E, I cóż tu mamy jeszcze, e, ciekawego? Rozsądny podjazd na górę i tu jest jeszcze taki kawałek terenu, gdzie można wystawić tylko wieżę. Jednakże I S U, jak dobrze trafi, e, wieżę, to nawet może przebić. E, z Golda to już na pewno. Także trzeba bardzo uważać. No, ale zdaje się, że to drugi raz I S U strzeliło, czyli chyba nie ma topowego działa. E, tak mi się wydaje przynajmniej. Z drugiej strony teraz się wycofuje, więc może jednak, e, odniosłem złe wrażenie. Może jednak jest topowe działo. Teraz mamy stratę H P pierwszą, przebicie od Pantery, snapshot na Panterę dwa w rewanżu. E, I kolega tutaj sam praktycznie trzyma w szachu kilka czołgów wroga. No, tu jak się wychyli, to może oberwać od T D. O właśnie, Isu nawet tak blisko stał i kolega go nie widział. No jednak Isu nie mam jakiegoś potężnego kamuflaża, ale jednak ten kamuflaż jak stoi bez ruchu i jakiś jest. Kolega już na oparach. No i to jest po prostu w tej chwili ciężka sytuacja. Wsparcia z tyłu nie ma. <laughs> Zobaczcie, I S pięć dalej na bazie. Nie wczytał się do gry. Tak mi się wydaje, nie wczytał się do gry. No być może. Coś tam jednak te problemy z pingiem. I dalej mamy tutaj hmm, kilka czołgów przeciwnika. Podjeżdża K W dwa, który może pokiereszować równo bohatera naszej bitwy. Celuje zbyt długo jednak, ale kolega musi trochę się odkryć. O właśnie, jednak, jednak to był strzał z pocisku A P. Być może nawet kolega w K V, K W dwa, K V dwa nie miał topowego działa. Su sto Y. Na szczęście kolega zdążył się obrócić i Su sto Y mogło jednak naprawdę bardzo skrzywdzić babcię. A wiadomo, babci nie wolno krzywdzić, nie wolno kraść dowodów osobistych, nie wolno zabraniać głosować. Niech głosują sobie jak chcą. Pozdrawiam przy okazji moją kochaną babcię. No, jedna mi tylko została, ale za to naprawdę jest wspaniałą kobietą. I tutaj mamy babcię Gienię w natarciu. Babcia Gienia wybiera się po lwa. Wiadomo, każdego lwa można obłaskawić. Zwłaszcza babcie e, potrafią z każdego urwisa, z każdego wnuka wydobyć to, co najlepsze. I następnie, cóż tu dalej? R H gdzieś z lewej. Dwa czołgi przeciwnika z prawej i z trzy na lewo. Czyli zobaczcie. A w sumie, zobaczcie też, yy, Plutonowy wreszcie się ruszył. I ten I S trzy. Trochę po bitwie, ale lepiej późno niż wcale. Yy, tym bardziej, że naprawdę bitwa jest w tej chwili wyrównana, te dodatkowe posiłki przydadzą się. Jest wykryta artyleria, trzeba zdjąć to badziewie jak najszybciej, bo może zrobić dużą krzywdę.
I o, przeładowanie jest teraz, a R H M, R H M to bardzo groźny przeciwnik. Zwłaszcza z tyloma H P. E, na szczęście zainteresował się sto dziesiątką, wykończył ją. W sumie słusznie, trzeba wykańczać lufy. Ale gdyby wziął się za naszego bohatera, nasz bohater też by zszedł. Złapanie na gąskę, R H M kończy ładować. I teraz jest gra nerwów. jedenaście jedenaście. Co ten plutonowy tam robi? No nie wiem. W każdym razie ponownie zasnął? Nie wiem. Babcia Gienia jednak rusza po R H M A. Bardzo fajna gra. Nie ma jakiegoś tam się czajenia, e, snajpienia gdzieś tam z krzaków, nie wiadomo gdzie. E, jest gra na pierwszej linii. Błąd I S A trzy, który wyjechał nierozważnie, jeszcze na dodatek pod idealnym kątem. I teraz, no R H M, czy zdąży? Nie, nie zdążył. Był za daleko, żeby pod-, wykorzystać, e, czas ładowania babci. I babcia teraz, no, świeci się. Haha, odbity strzał, pięknie. E, było w tym ryzyko, wyczekiwanie, ale jednak, e, nie można było zbyt długo czekać. Zobaczcie, tamta flanka się poskładała, stały po dwa czołgi, z czego plutonowy jest, zdaje się, nieaktywny. Może się jeszcze budzi, może nie. Jeżeli nie, no to może być ciężko. Nie wiemy, ile H P mają maszyny wroga. I teraz tak. O, pełny S-, F C M jest na oparach. To jest bardzo dobrze, dobra wiadomość. Bardzo dobrą wiadomością jest również to, że w-, y, wiemy, gdzie on jest, że zajmuje się tym A F K w postaci plutonowego. Plutonowy wreszcie się na coś przydał. I teraz ruszamy z odsieczą. Niech przeciwnik jak najdłużej zatrzymuje się, y, zatrzymuje się przy naszym plutonowym. Mm, taka przynęta, jednak no coś za szybko T H P schodzi i babcia może nie zdążyć i później będzie kłopot z wykryciem takiego przeciwnika. Tym bardziej, że gdzieś jeszcze jest ten I S trzy, prawda? Który ma również cztery fragi. Tak więc nie ma łatwo.
Chwila koncentracji. Za domkiem czai się przeciwnik. Wyjechał. Jest wykryty. O, nie, co to było? Nie wiem. Jakaś, jakaś, nie wiem, kolizja chyba e, jakiegoś może kota z myszką i <laughs> nagłe zmiany jakiegoś kierunku. E, I tak to wynikło. Jest I S trzy. Przewaga H P po stronie babci. Babcia. Babcia tutaj próbuje. No jest załadowany gold, więc można próbować jakiegoś strzału nawet yy, gdzieś tam w nieskontowaną przednią płytę. Po wieży to raczej może być ciężko, więc nawet z golda. Jest wyjazd. Teraz oby na wyjeździe nie stracić własnego H P, całej tej przewagi wypracowanej i nie skrewić tego strzału. Jest przeciwnik, nie przebija, <laughs> kolega też nie przebija, niechlujny strzał. I teraz, kto ma lepszą załogę? No, porówno prawie wystrzelili, ale znowu przeciwnik nie przebił, za to tym razem kolega wykończył pięknie. Co prawda z golda, ale bitwa jest uzasadniona użyciem tego golda, gdyż to była sama końcówka i dużo rzeczy się działo. Warto było tą bitwę wygrać. Dziękuję. Przejdźmy do screenów. Za tą bitwę wpadła masterka oczywiście, stalowa ściana, wysoki kaliber, specjalista. Trochę tych przeciwników obitych jest. Teraz zakładka numer dwa. To jest pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt cztery punkty damage'u, siedem fragów, tysiąc siedemset dziewiętnaście expa bazowego, <laughs> plutonowy, plutonowy, który tak się przydał w końcówce jako, nie wiem, jako bufor jakiś bezpieczeństwa, jako przylepa, przynęta, zrobił całe, <laughs> całe zero damage'u, <laughs> ale trzydzieści, zero przecinek trzy kilometra przejechał, więc jest nieźle. Trochę dystansu trochę mu brakuje, ale być może niedługo go zrobi. I zakładka numer trzy. Zobaczcie, pięć tysięcy siedemdziesiąt damage'u zablokowanego przez pancerz. Przeciwnicy nie mogli sobie poradzić z jego pancerzem, z pancerzem I S A trzy. Nie wiedzieli, gdzie strzelać, strzelali niechlujnie, może z auto-aima też i to tak właśnie się skończyło.
Także dziękuję bardzo za przesłaną powtórkę. Naprawdę było dość ciekawie i zapraszam również na kolejne filmy. Dziękuję bardzo.